Pozdrowienia dla wszystkich hejterów, którzy mówili, że te akumulatory nie przetrzymają nawet jednego sezonu. A tymczasem co? Mamy trzecią zimę za nami, rozpoczynamy trzeci sezon letni, słoneczny, także co? Działają nawet o, nawet o ten stary złomek czerwony, Franio, działa jak należy. Ten tutaj jest za dobry, żeby działać z nimi, więc no ten nie działa, bo jest odłączony, ale go serwisuję i czasami go używam jako awaryjny. A tu stoi Newtek, stoi tutaj od tak naprawdę ponad dwóch lat i zaczyna właśnie trzeci sezon pracy. Co? Nie działają akumulatory kwasowe? Tak, wiem, że teraz L I F P O cztery są tańsze, ale to też jest rozwiązanie dla tych, którzy tak naprawdę nie bardzo wiedzą, co mają z tym zrobić, bo zdania są bardzo podzielone, ale to są proste akumulatory w obsłudze, ciężkie do uszkodzenia. L I F P O cztery łatwiej, że tak powiem, uszkodzić, także pamiętajcie, że to też jest tania alternatywa, którą można sobie na spokojnie na początek do jakiegoś off-gridu czy do jakiejś bardziej skomplikowanej instalacji, tak jak moja, można zamontować, można rok, dwa przetrzymać, a potem uzbierać kasę na coś więcej. Także co? Łapiemy słońce, pozdrawiam Was serdecznie i magazynujemy w czym się da. Cześć!